Ten kocioł będzie przez ten rozdzielacz napędzał przez te i on wchodzi nam tu. Tu będzie jeszcze do tego wszystkiego automatyka dołożona do basenu. Tu będzie podłączone razem z tym wymiennikiem. Tu jest chyba 40 kW, 47. Tu będziemy napędzali tą centralę. O, nie wiem, czy to nie jest za mało. To idą rurki do podłogówki na całe pomieszczenie i to idzie do basenu. Tu jest nasz basen. To jest ta rekuperacja, która była robiona. Tu będzie podłoga ciepła. Tu po bokach też będzie ciepła podłoga. Tu mamy ten rozdzielacz. Będą pomieszczenia łazienkowe, sauna, jakaś coś. Wywiew. Bardzo pięknego kanału od Hiventa. No tu też będzie podłogówka. Tu mamy rozdzielacz do golfu.